Dzień dobry, witam na prezentacji programu Assurance CM. Podczas dzisiejszej prezentacji przedstawię Państwu, jak w łatwy sposób można utworzyć szablon planu w programie Assurance CM. Assurance CM to narzędzie do tworzenia planów z obszarów ciągłości działania i zarządzania ryzykiem. Firma PBSG jest wyłącznym dystrybutorem programu Assurance CM w Polsce. Firma PBSG zajmuje się doradztwem i usługami w różnych obszarach, m.in. w obszarze bezpieczeństwa organizacyjnego, bezpieczeństwa teleinformatycznego, analizy ryzyka ze szczególnym uwzględnieniem ryzyka operacyjnego i ryzyka nadużyć oraz ITIL, ciągłości działania i procesów. W ramach wdrożeń wykorzystujemy oprogramowanie autorskie, jak również rozwiązania zewnętrzne. Teraz możemy przejść do programu Assurance CM i utworzyć szablon. Szablon określa ramy każdego planu, czyli wskazuje, co zawiera plan oraz wskazuje na relacje pomiędzy kategoriami a informacjami zawartymi w planie. Każdy plan musi zostać utworzony w oparciu o szablon. Treść planu pochodzi bezpośrednio z szablonu, na podstawie którego plan został utworzony. Sam proces utworzenia szablonu jest procesem bardzo prostym i składa się z czterech bardzo łatwych kroków. W pierwszym z nich następuje uzupełnienie podstawowych informacji dotyczących danego szablonu. Należy więc uzupełnić jego nazwę oraz wybrać typ danego planu. Następnie w dalszej części formularza można uzupełnić dane dotyczące celu, zakresu, przedmiotu, założeń oraz strategii dotyczącej planu. Aby uzupełnić dane pole, należy na nie kliknąć i wpisać pożądaną treść. W dalszej części formularza możemy uzupełnić dane dotyczące aktywowania planu, jego utrzymania oraz informacje dotyczące testowania planu. Gdy wszystkie informacje zostaną już uzupełnione, można przejść do kolejnego etapu. Kolejnym krokiem jest przydzielenie kategorii i powiązań do szablonu. Kategorie i powiązania wskazują, które rodzaje informacji będą umieszczone w planie utworzonym na podstawie danego szablonu. Aby dodać kategorię, należy wybrać odpowiednie pozycje z rozwijanego menu.
Do niektórych kategorii możliwe jest dodanie powiązań. Powiązania stanowią uzupełnienie kategorii. Aby dodać do kategorii powiązanie, należy kliknąć odpowiedni przycisk, a następnie z rozwijanego menu zaznaczyć odpowiednie pozycje. Kolejność kategorii bądź pozycji może być dowolnie modyfikowana poprzez przeciągnięcie ich w inne miejsce. Ponadto kategorie bądź pozycje mogą być również dowolnie usuwane poprzez kliknięcie odpowiedniego przycisku. Gdy wszystkie kategorie i powiązania zostaną już dodane, wtedy możemy przejść do kolejnego etapu. Kolejnym etapem jest zdefiniowanie grup kontaktów. W tym celu należy zaznaczyć odpowiednie grupy. Te grupy to pracownicy, klienci oraz dostawcy. Gdy wszystkie wybrane grupy kontaktów będą już zaznaczone, możemy przejść już do ostatniego etapu. W ostatnim etapie następuje zdefiniowanie układu planu. Aby tego dokonać, należy wybrać raporty i dokumenty. Raporty generowane są przez program Assurance CM, z kolei dokumenty mogą to być pliki zaimportowane przez użytkownika. Aby dodać określone raporty, należy je zaznaczyć i następnie potwierdzić swój wybór. Podobnie jak w przypadku kategorii, również raporty i dokumenty mogą być usuwane, jak również może być zmieniana ich kolejność. Ponadto ostatnim elementem będzie skonfigurowanie zatwierdzeń. Assurance CM umożliwia skonfigurowanie do trzech poziomów zatwierdzeń. Ponadto na każdym poziomie istnieje możliwość wyboru ilości osób zatwierdzających. Może to być jedna osoba bądź wszystkie osoby z danego poziomu. Tak utworzony szablon może zostać następnie zapisany. Wszystkie utworzone szablony znajdują się w odpowiednim menu. Aby odnaleźć nasz szablon, możemy skorzystać z załączonej wyszukiwarki.
Aby szablon mógł być wykorzystany do tworzenia planu, najpierw musi być on aktywowany. Następuje to w prosty sposób poprzez zaznaczenie odpowiedniej opcji i potwierdzenie naszego wyboru. Ponadto każdy szablon może zostać zduplikowany, usunięty bądź też załączony do już istniejącego planu. Ponadto w każdym momencie możemy edytować każdy szablon przez jego kliknięcie, a następnie poprzez przejście przez wszystkie etapy, które są tożsame z etapami, które miały miejsce przy tworzeniu danego planu. Tak utworzony szablon może stać się podstawą do tworzenia nowego planu. Zapraszam również Państwa do zapoznania się z kolejnymi filmami prezentującymi funkcjonalność programu Assurance CM. Ponadto zapraszam również Państwa do bezpośredniego kontaktu z firmą PBSG. Dziękuję Państwu za uwagę.